Cześć, ja nazywam się Tomasz Krzemiński, mentalny coach i dzisiaj opowiem Ci troszeczkę o książkach, jak czytać książki w taki sposób, aby wynosić z nich maksymalną wartość dla siebie. Po pierwsze, trzeba przede wszystkim wziąć książkę, to wiadomo, która jest dla Ciebie atrakcyjna, która Cię interesuje. Jeżeli tego nie ma spełnionego, no to możesz czytać książkę, ale będzie to męczarnia. Oczywiście też można z niej wyciągać wnioski, można z niej wyciągać też fajne treści, natomiast nie zapadnie Ci ona w pamięci i nie będziesz na przykład w perspektywie, nie wiem, roku, 2 lat pamiętał jej. Tak? A chodzi nam właśnie tutaj o to, abyś na przykład po kilku latach nadal pamiętał jakieś przykłady właśnie z książki, żeby szybko, wiesz, żeby Twój umysł miał szybkie informacje pod ręką i żebyś mógł z nich korzystać i na przykład, nie wiem, wykorzystywać je w biznesie, nie wiem, w pracy, w szkole, gdziekolwiek tam jesteś, tak? Drugą rzeczą, jaka jest ważna, ale to nie jest jeden jeszcze z ważniejszych składników, jest oczywiście wyobraźnia, abyś w trakcie, kiedy czytasz tą książkę, abyś wizualizował sobie też sytuację. Oczywiście to nie jest tak, że czytasz jedno zdanie i aha, co tam trzeba sobie zrobić w głowie, tylko w trakcie, wielu czytelników ma coś takiego, praktycznie każdy w zasadzie, że jak czytasz książkę, to jest taka sytuacja, że gdzieś tam wyobraźnia ci się włącza, nie? Czytasz, czytasz, czytasz. Oczywiście trzeba być cały czas świadomym tego, że się czyta, żeby nie było tak, że czytasz, czytasz, czytasz i nagle o, na końcu strony myślisz sobie, kurczę, o czym tam czytałem, bo sobie wizualizowałem właśnie, tak? Czyli wizualizacja, ponieważ te obrazy, jeżeli one będą fajne, wiadomo, czyli ten pierwszy punkt jest też ważny, bo jeżeli to jest książka, która Cię interesuje i wyobrażasz sobie rzeczy, które się dzieją w tej książce, to automatycznie ten obraz, jeżeli on będzie na tyle mocny dla Ciebie, to go zapamiętasz. Ale kolejną, trzecią rzeczą, którą chciałbym wymienić i w zasadzie dla mnie najważniejsza, która mi się w życiu spełniła, to nie to, żeby czytać jak najszybciej, jak najwięcej książek albo parę razy tą książkę samą. Oczywiście można, natomiast mi dopiero po latach sprawdziła się metoda najprostsza na świecie. Wzięcie ołówka. I kiedy biorę ołówek i myślę o tym, że ja później, znaczy właśnie to nie jest na takiej zasadzie, że ty podkreślasz po prostu teraz wszystko, co jest ważne. <laughs> Nie, tylko wybierasz takie kwestie, które chciałbyś zaprezentować światu, zaprezentować ludziom, zaprezentować, nie wiem, pracownikom, kolegom, koleżankom, mamie, tacie, komukolwiek, tak? Ja na przykład robię to w taki sposób, że właśnie robię to na kanał, tak? Czyli wybieram kwestie, które chcę przekazać Wam jako odbiorcom, żebyście mieli maksymalną wartość z danej książki, tak? Żeby to nie było tak, że ja czytam sobie jakieś tam losowe strony, nie? I mam filmik, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wprowadzać do Twojego życia wartość, więc biorę ołówek I też staram się nie czytać, wiesz, całej książki naraz, bo przynajmniej ja tak nie robię. Natomiast ty zrobisz oczywiście jak chcesz, ale czytam sobie 30-60 stron dziennie, wybieram to, co najważniejsze i najlepiej, to już będzie czwarta chyba metoda, to będzie to, aby opowiedzieć sobie o tym. Tak? Wiem, że to może być dla ciebie szalone albo po co mam to robić? Natomiast chodzi mi o to, że jeżeli ty czytasz książki tylko dla rozrywki, to okej, to już jest twoja indywidualna sprawa. Ale jeżeli czytasz książki, bo chcesz z nich coś się nauczyć, wnieść coś do swojego życia, tak, czyta się książki po to, żeby wnieść coś do swojego życia, a nie po to tylko, żeby przeczytać historię jakiegoś tam, nie wiem, wybitnego przedsiębiorcy, sportowca, aktora, kogokolwiek, tak? I zapamiętać tylko na przykład, nie wiem, czytasz <laughs> 600 stron i zapamiętałeś sobie, a on tam, no był pierwszy na przykład w jakiejś dyscyplinie. I tyle pamiętasz z całej książki, nie? A ja tak miałem wiele razy. Pewnie ty też pamiętasz takie książki, gdzie tam zapamiętasz tylko jedną rzecz. Okej, nie ma problemu w tym, że jedną rzecz zapamiętasz, ale jeżeli to jest coś, co naprawdę jest dla ciebie ważne, coś, co cię interesuje i zapamiętasz z tego powiedzmy 20% informacji, które są dla ciebie mega wartościowe z tej książki, tak 20% z całości oczywiście mówię, wybierzesz te najważniejsze, no to to już jest super, tak? Możesz na przykład, nie wiem, no powiedzmy, że jeżeli jesteś osobą, która tak jak ja działa w biznesie i czytasz strategię właśnie różnych firm przedsiębiorstw i jak na podstawie lat się coś tam zmieniało i ty wyciągasz sobie te najważniejsze elementy i wprowadzasz je do swojej firmy, to ty już nie musisz poświęcać, wiesz, lat na to, co inni robili, prawda? Tylko wdrażasz to od razu, dzielisz się też tym ze swoimi klientami, no i oni dzięki temu mają lepszą usługę, lepszy produkt. I na tym to polega, tak? Czyli takie cztery główne rzeczy, jakie ja sobie tutaj podkreślam. Natomiast najważniejsze dla mnie było to, aby było to używanie tego magicznego ołówka, no i powtarzanie. A to powtarzanie jest naprawdę świetne. I teraz jeszcze taka mała rzecz tutaj na koniec dla Ciebie, żebyś nie powtarzał sobie, może wiesz, siadasz, tak jak ja, nagrywasz coś, tak, przez godzinę czy tam pół, tylko nawet wystarczy to, że sobie będziesz szedł do pracy, będziesz szedł sobie na zakupy i w głowie przypominasz sobie, opowiadasz sam sobie historię, nie? Bo zobacz, co robimy w większości, znaczy, co robi większość osób, kiedy jedzie na przykład gdzieś do pracy, autobusem, w samochodzie, co robi? Puszcza muzykę, która po prostu no, nic nie wnosi, tak? Oczywiście można to robić, to też, żeby nie było tak, że nie pozwolisz sobie teraz na muzykę. Ale chodzi o to, że jeżeli na przykład jest taki moment w twoim ciągu dnia, że no idziesz gdzieś sobie, tak, pół godzinki, co to jest 30 minut? Powtórz sobie, nie? Wyciągnij i wiadomo, jeżeli im bardziej cię kręci ta książka, temat, jaki sobie wdrażasz, no to tym lepiej. I do tego cię zachęcam.
No i co? Czytaj książki. Czytaj je tak, aby wyciągać z nich maksymalnie, co się da, bo pamiętaj, że ludzie, którzy piszą te książki, oni piszą to po to, żeby podzielić się wiedzą. Jasne, wiadomo, są też ludzie, którzy piszą książki po to, żeby zarobić pieniążki. Natomiast nam tutaj chodzi o to, aby wyciągać fantastyczną wiedzę ludzi, którzy naprawdę doświadczyli jakichś fenomenalnych odkryć w swoich działalnościach, w swoim życiu i chcą to przekazać właśnie światu ku potomnym, jak to się ładnie mówi. Także zachęcam Cię do takiego działania, abyś wyciągał maksymalną wartość z książki. No i co? Życzę Ci oczywiście sukcesów i fantastycznej wiedzy na resztę Twojego życia. Cześć!